Przepraszam, pani tutaj pracuje, tak? Ja szukam takiego dużego dzwona, wie pani, najlepiej jakby e, budzić pół osiedla, najlepiej zielony, duży, też z takim sznurkiem, żeby powiesić sobie nad y, kominkiem, może być e, trochę złotego, jakieś szczegóły, wie pani.
No, co tam? Okej. Okej, rozumiem. Mam coś takiego.
Macie, tak?
Tak, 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 będzie, będzie.
O Boże.
Czy to obudzi całe osiedle? Będzie okej?
Ja właśnie czegoś takiego szukałam.
Super. To za jedyne... Za darmo.
Pani mi życie ratuje. O, dziękuję bardzo. Do widzenia, dziękuję bardzo.
Proszę. Do widzenia. Dzień dobry, przepraszam, czy ma Pani tutaj w sklepie taką żabę, która siedzi po turecku, można ją postawić przed domem, jest w ogóle pomalowana, e, ma różne farby i jeszcze nawet koronę. O, to by było fajne, jakby miała na przykład koronę. Jest taka żabka?
Wie pani? Mm, ja chyba mam coś takiego. Za mną, zapraszam.
O, super by było, super, super. Już idę.
Idzie pani? Idzie pani? Tak, tutaj za mną.
Tak, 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 tak.
E, Czy chodzi o taką żabę? Ona będzie dobra, tak?
Jezu, super by było. Tak, idealna, perfekcyjna. Dzięki.
No to super, proszę bardzo.
Dzięki, dzięki.
Przepraszam, e, ja szukam takiej pufy w kształcie hot doga. Ma pani coś takiego może w tym sklepie?
Idealnie, proszę, proszę.
O, to, to pa, pani siedziała na tym?
Idealna. Tak, tak.
To...
Idealne do e, salonu, do kuchni, żeby nawet dzidziuś sobie usiadł.
Aha.
Super, super miejsce.
Aha, dobra. A to nie jest bęben?
Nie, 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 w ogóle tutaj to jest tak wygodne, że mm, cudowne.
Aha. Dobra, to ja to biorę. Dziękuję bardzo. Do widzenia.